Zarejestrowałem sobie domenę HT Profit. W tym momencie muszę zmienić DNS-y w moim panelu, więc muszę najpierw je sprawdzić. Loguję się do Host Then Profit i tam klikam Changing your DNS, po czym dostaję DNS-y, jakie sobie u mojego providera po prostu je sobie zmienię. W tym celu oczywiście przelogowuję się do mojego partnera i tam zamieniam DNS-y. W tym celu rejestruję się do tutaj mojego panelu domeny. Klikam zmiana delegacji DNS, wybieram DNS, który mnie interesuje, czyli w tym momencie jest to ten i to tutaj. Wklejam jeden DNS i klikam zamień. Operacja wykonana pozytywnie. Oczywiście tutaj się niestety pomyliłem. Nie zaznaczyłem HT Profit, tylko inną moją domenę. W tym momencie muszę to powtórzyć. OK. No i drugi DNS. Kopiuję sobie drugiego DNS-a. Wchodzę do panelu mojej domeny i zaznaczam dwa tutaj. Ten. Wklejam mój DNS i klikam zamień. W tym momencie dostałem dwa DNS-y. Mam zamienione na hosting w GVO.